Przynajmniej jest szczera. W piwnicy są.
Duch w piwnicy?
Nie, bezpieczniki.
Weź, nie strasz.
What the fuck? Ho! Jaki fart! Jezu. Wydupiam, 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 wydupiaj. O! Co to było? O Jesus! Ja muszę pikawę uspokoić. <laughs> Jak to jest w ogóle możliwe? O, nagrali ducha. <laughs> Moje teorie są dwie. Pierwsza to Revenant, bo zapierdalał. No tak, w sumie tylko ta, bo Deogen by mnie znalazł. Więc obstawiam Revenanta, więc... Ale zaraz, z drugiej strony pasuje na demona albo Bambo, bo mieliśmy na stówę koło 100 sanity. A wiecie, skąd przyszedł? Mniej więcej chociaż? Jestem w wanie, jak coś. Zaraz, w takim razie... No, ufałka by się przydała. Okej, jesteście tu. Czy on przyszedł z garażu? Jak tak, to rzuć we mnie, jak z garażu. Okej, dobra. Kurwa, dobra, zróbmy tak i tak. Zginę. Zginę jak cholera. No dobra. Chodźcie ze mną. Jezusie. Pierdolę. To jest demon, ja stąd wydupiam. Nie ma takiej opcji, żebym ja tu została chociaż minutę dłużej. Uff. Zaznaczyłam? Nie zaznaczyłam. Jezu. Pojebane to było. Nie podoba mi się. Oni?
Bo tylko oni.